Zauważyłeś kiedyś, że toksyczne osoby są bardzo przewidywalne? Mam nadzieję, że tak, bo to znaczy, że już jesteś na tyle spokojny, żeby zauważać, że oni mają pewne mechanizmy, które stosują regularnie. A jak ty już zaczniesz obserwować to z jakiegoś dystansu, to będziesz widział, że tak naprawdę oni stosują te same taktyki ciągle. I jak zaczniesz obserwować a, i zaczniesz się dystansować coraz więcej, to będziesz widział, że oni ciągle próbują ciebie wyprowadzać z równowagi w taki sam sposób. I jak ty będziesz zmieniał swoje zachowanie, swoje reakcje, no to tak naprawdę zauważysz, że oni zaczynają się zmieniać przez ciebie, bo zawsze się karmili twoją reakcją. No i zmieniłeś swoją reakcję i oni zauważyli, że czegoś im brakuje. Ty stałeś się więcej wolny i oni nagle przestali mieć swojego tego pożywienia emocjonalnego. Więc myśl o tym, czytaj, słuchaj, powodzenia, do kolejnego razu.